Witajcie w kolejnym odcinku na kanale TeamAAS, a w dzisiejszym odcinku jest drugi odcinek z serii testowania samochodów i różnych traktorów, różnych rzeczy. A w dzisiejszym odcinku będziemy testowali dużo fajnych i tutaj różnych cenowo samochodów. Mamy 7 samochodów. Zacznijmy może od tego Mercedesa. Odpalamy, teraz podgłośnię, żeby było lepiej słychać. Tu trochę on ma dziwne to zwalnianie, ale ogólnie jest fajny. Skórzany jakby. Nie no, żartuję, to nie skóra. Spróbujmy się teraz nim rozpędzić do 121, tak jak pokazuję. No, prawie się udało, powiedzmy. Więc się tutaj zaparkujmy. O, przyjechaliśmy do bankomatu, super. Fajny samochód. A teraz zobaczmy, ile on kosztuje. On chyba był tu, tak, 59 tysięcy. A teraz będzie BMW M8 Coupe 2020 za 150 tysięcy. O. Tutaj takie BMW. Też fajne, bo ja te wszystkie auta testowałem. Znaczy, jakoś daleko nie jechałem nimi, ale już trochę przetestowałem. Też fajny środek, takie sportowe, 230 na godzinę. Tutaj jest drogi samochód. O, bagażnik się otwiera. No, nawet duży ten bagażnik. Jeżeli jesteście bogatymi rolnikami, to sobie możecie kupić takie BMW, jeździć na wyścigi, może wygrywać jakieś pieniądze, jeżeli gracie na przykład na online z znajomymi, a przy okazji on jeździ lepiej niż ja. I przy okazji na przykład w bagażniku możecie wozić worki ziemniaków czy coś. Tu jest tyle zakrętów i polnych dróg, że nie sądzę, żebyśmy się rozpędzili do tych 230. Na Felsbrunn, na mapie tamtej by było lepiej. No ale to nie Felsbrunn, więc... Ale BMW fajne. Dobra, już nie będę się nim więcej bawił. Jeszcze zobaczmy. Światła wszystkie działają. Aha, tylko są jedne.
No, i takie to BMW. Teraz auto, które mi się podoba najbardziej z tych wszystkich. Jest to Jeep. O taki, jemu też się otwiera bagażnik, ma hak. O, większy bagażnik. Zawsze mnie ciekawiło mnie właśnie tak to przy na przykład cofaniu, ogólnie ze światłami, jak jest podniesiony bagażnik. No. 180 na godzinę. Przyjemnie się nim jeździ, tak płynnie się go prowadzi. Dziś mogę mieć trochę lagi, bo po prostu jest dużo samochodów i no i dlatego. Może szybko się nie rozpędza, ale jest dobry do jazdy. O, na przykład jak tutaj sobie byśmy chcieli skręcić tu, to sobie lekko hamujemy i on hamuje. No i jedziemy. Fajnie się nim właśnie jeździ na przykład po takich drogach. A cofa się nim tak niezbyt w sumie. Ale tak to jest fajny. Aha, tutaj się jechało. No dobra, wjedziemy jakiemuś chłopowi na podwórko, niech się cieszy, że ma jeepa. Dobra. Fajnie. Jeszcze może go rozłożymy. Nie, nie da się wejść, szkoda. Fajnie by było na przykład do niego wejść i żeby na online ktoś mnie tam zamknął. Przemieszczamy się do samochodów. Teraz też bardzo fajny Mercedes. Aha, nie powiedziałem, ile tamten Jeep kosztował. O, 75 tysięcy. A teraz mamy, to jest chyba ten Mercedes. Raczej tak, 113 tysięcy. Nie, to nie ten Mercedes, to ten za 113 to będzie ten. Nie. Aha, fajnie wyszłem. Dobra, nie wiem który. Ale mi się wydaje, że ten jest za 113 tysięcy, tylko od razu mówię, że niestety nie mam linków do tych modów. Nie otwiera się nam bagażnik. 220 na godzinę, nawet szybko. No to jest coś podobne do tego pierwszego Mercedesa, tylko nowszy, można powiedzieć. Też przyjemnie się nim jedzie. Podgłoszę trochę, żeby było lepiej słychać, jak chodzi.
Chociaż dźwięki ma słabe trochę. No i takim miłym akcentem to jest koniec Mercedesa. Idziemy do kolejnego Mercedesa. Ten też fajny, tylko chyba nie ma ruchome nic. Bagażnik się otwiera? Nie. A nie, ma ogrodonek drewniany. To też jest w sumie taki sam jak ten pierwszy, ten co był przed chwilą, tylko znowu taki najnowszy. Jak tam z cofaniem? No coś widać. Bo dużo samochodów na przykład jest takich, że nic nie widać podczas cofania czy coś w tym stylu. I tak jak nie zapomnę, to zawsze się patrzę. O! I bym zapomniał, jak teraz mówię o zapomnieniu, to mi się przypomniało o jednej rzeczy. Subskrybujcie nasz kanał, bo jak będzie 100 tysięcy subskrypcji, to będzie tygodniowe daily. No w sensie codziennie będą filmy. Tu można wejść? Nie, nie da się. No to chyba więcej nie będę mówił o tym Mercedesie, bo co tu mówić, fajny Mercedes i tyle. O, więc jego tu zostawiamy. Idziemy do kolejnego Mercedesa i z tych wszystkich Mercedesów chyba mi się ten najbardziej podoba. Palmy. I teraz tak. Możemy sobie zdjąć pokrywę. Możemy sobie... Wow! Możemy trochę odkrywa. Dobra, tej wersji to nie widziałem. Możemy jeszcze zapiąć pasy. A to jest pokrywa. No dobra, ale... Szkoda, że jeszcze tylne drzwi się nie otwierają. O, tutaj fajnie tak w ogóle widać. Zobaczmy pod ten silnik, co tam on ma. Szkoda, że nie można bardziej zobaczyć jakby. Ale można sobie tak rozłożyć i na przykład tutaj właśnie pakować worki ziemniaków czy coś. Złóżmy. Podepnijmy pasy, załóżmy pokrywę i przejedźmy się. Trochę słabo się nim kieruje, ta kierownica tak wolno chodzi. Ale tak to nie jest źle, myślałem, że tak szybko zakończymy jego testowanie. U niego też nie ma jakichś super dźwięków. Jeszcze podgłoszę, to zobaczymy.
Aha, dobra, ten Mercedes to wcale nie ma dźwięków. A tak to jest fajnie nawet. Dobra, niech stoi. A my idziemy już do ostatniego samochodu, czyli Volkswagena Golfa. Tutaj jest pokrywę, że zdejmij pokrywę, nie wiem. Ale on nie ma chyba za bardzo pokrywy. A może ta półka tylna, że się zdejmuje? Nie. Golf też fajny. Fajny, tylko... Dobra. Myślałem, że zegary są nieruchome, a bo wcześniej go testowałem i były ruchome. Kierownica trochę tak nierealnie się kręci, ale... On jest... On kosztuje 30 tysięcy, jeszcze zaraz sprawdzimy, ile tamte kosztowały. Widoczność w nim cofania nie jest super, ale mogłaby być też lepsza. Super, wywaliliśmy się z nim, bo można i tak. No i to na tyle z Golfa. Teraz wchodzimy tu. Dobra, no to tutaj wszystkie auta są wiadome. To BMW też było fajne, tylko liczniki nie chodziły i dlatego go nie ma dziś. O, tutaj jest ten Mercedes i ten Mercedes. Najbardziej mi się ten Jeep podobał. O, i tu jest ten Volkswagen. A jeszcze tak, bo zauważyłem akurat teraz, to w sumie możemy sobie kupić tą BMK jeszcze do testowania. I możemy sobie kupić tą BMK. Zobaczmy tą. Wow, jaką kratkę ma w ogóle. Jak chodzi. Światło też fajne, a tylnie. Cofanie. Jeszcze zobaczmy, jak widoczność słaba. Ale to jest sportowe auto, tu się jedzie do przodu, a nie cofa. Ale przyspieszenia nie ma szybkiego. Dobra, ty se jedź. A my idziemy do tej BMW. X5.
Nie, to tą testowałem i ta miała liczniki zepsute. Dobra, to sobie zostawiamy. A my se weźmy to Audi, też ma liczniki zepsute. No i to jest takie Audi. No nie jakieś super Audi. No, po prostu RS-ka, no. Dobra, a my sobie jeszcze stestujmy może tą BMK. Chociaż wydaje mi się, że ta też miała liczniki nieruchome. Dobra, X7. O! Też ma bagażnik otwierany. Coś jeszcze? Nie, tylko bagażnik. N, otwórz pokrywę. Gdzie jest ta pokrywa? Ło, nie, nie testowałem jej, ale ma ładny środek, taki biały, jakaś biała skóra jakby. Liczniki ruchome. No, w sumie to już jest X7. Ze światłem. W ogóle w środku można światło zapalić. A głosy? No, coś tam słychać. Chyba głosy ma najlepsze od tych wszystkich aut. No to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, żeby trwała dalej seria, bo zakładam, że to będzie taka mini seria raczej to testowanie samochodów. Po prostu w piątym albo 10. odcinku powiem, że jeżeli chcecie dalej tą serię, to po prostu musicie zostawić ileś łapek w górę i wtedy się zobaczy. I na 20 subów będzie seria na modzie z sadownictwem. Więc brakuje jeszcze 9 subów, nie wiem, którego dnia akurat to oglądacie, ale jak ja to nagrywam, to brakuje 9 subów. A dzisiaj to by było na tyle. I niedługo też pojawi się kolejna seria, gdzie nie będę sam.